No, no, Geralt, do twarzy ci w tym wdziale.
O, Regisek żyje.
Daj spokój.
Teraz będą chciały go wampiry zabić.
Wyglądam jak pajac.
Kaftan jest uszyty według prawideł sztuki szwalniczej, z najlepszych dostępnych materiałów.
Wyglądasz jak paja.
Ale żeby to docenić, potrzeba odrobiny ogłady. Nawet najdoskonalsza szata może pokryć tylko niedostatki urody, ale nie braki w wychowaniu.
Nic nie mam do tego ubioru. Tylko zazwyczaj noszę inne stroje, bardziej przystające do mojego fachu. Po prostu nieswojo się w nim czuję. Nie przepadam za formalnymi okazjami.
A cóż, kwestia przyzwyczajenia. Proszę się nie ruszać z łaski swojej. Tak czy inaczej, Order Vitis Vinifera, najwyższe odznaczenie tu są, wymaga odpowiedniej oprawy. A nie można oczekiwać, że księżna udekoruje nim utytłany pancerz. W pałacu przywiązuje się ogromną wagę do formy. Tradycja, etykieta.
Dobra, nie zesraj się.
Tradycja, nakazująca doceniać w pierwszej kolejności pozory. Wielkopański blichtr i źle ulokowana hojność.
Wiesz, sporo się ostatnio nasłuchałem o hojności i innych cnotach.
Mnie to też nie daje spokoju. Ostatnia z cnót, współczucie. To jedyny element układanki, który się nie zgadza.
Chcesz mi powiedzieć, że nagle uwierzyłeś w teorię pięciu cnót? Po tym wszystkim, co odkryliśmy?
To nie jest kwestia wiary, guseł czy innych podań ludowych. Tu chodzi o czystą logikę. Syjana miała wszystko zaplanowane z góry. Gdybyśmy jej nie powstrzymali, z pewnością padłaby i piąta ofiara, którą gawieć skojarzyłaby z brakiem współczucia.
Ale to już nie ma znaczenia. Wypytałem posłańca, kiedy mi wręczał zaproszenie na ceremonię. Siana trafiła do pałacu i siedzi w odosobnieniu. Pod naciskiem dworzan księżna zamknęła ją w wieży.
Nie chcesz się przekonać, kto jeszcze jej wadził? Przed uroczystością zdążylibyśmy porozmawiać z tym Urwisem Pucybutem. To on dostarczał Detlafowi listy z nazwiskami. Może coś przeoczyliśmy.
Nie głupie. Masz rację.
Właściwie czemu nie?
Sprawdźmy to.
Możemy iść razem, o ile to już skończone.
Z mojej strony tak. Teraz wszystko zależy od tego, czy będziesz w stanie godnie zaprezentować moje dzieło na uroczystości. I czy go przedtem nie zniszczysz, szwendając się po podejrzanych miejscach.
Przebiorę się,
Będę uważał.
żeby nie utytłać.